Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Kłobice z niemieckiego dawnego Kaundorf, gdzie tutaj przy stacji kolejowej, którą już bardzo dobrze znacie z kilku moich filmików, znajdowała się również fabryka jedwabiu Maxa Pinkusa. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj była fabryka i ona się rozciągała bardzo, bardzo rozlegle, aż tam do miejscowości praktycznie Mańkowice, w tamtą stronę, w kierunku Mańkowic. A jedyne pozostałości i ślady po tej fabryce, jakie możemy zobaczyć, to nie akurat tutaj te kamienie, ponieważ to są również kamienie kolejowe, była tutaj bocznica kolejowa, ale tam na wprost mamy taki lasek i tam mamy kilka takich mm, pozostałości murów i piwnic, tak więc tam również się udamy. Ja Wam powklejam kilka zdjęć również, jak to mniej więcej wyglądało. Fabryka praktycznie przetrwała całą wojnę, była w nienaruszonym stanie. Niestety po zakończeniu drugiej wojny światowej została rozebrana. No, została rozebrana dlatego, żeby po prostu cegły poszły na odbudowę Warszawy. Ja Wam powklejam również zdjęcia. Tutaj mamy stację kolejową. Zaraz za stacją był budynek, w którym mógł mieszkać, przebywać Max Pinkus. Tak, tak więc y, powklejam Wam zaraz fotki. Zobaczycie sobie mniej więcej, jak to wygląda. Tu Wam jeszcze pokażę, tylko przejdziemy sobie szybko. Niedawno jechał pociąg, tak więc prędko nie będzie wracał. Przejdziemy sobie tutaj szybko z tyłu. Jeszcze Wam pokażę stację kolejową z tej perspektywy, jak wygląda, bo mam też również kilka zdjęć stacji kolejowej. O, jest tam jeszcze romecik w tle. Tak więc widzicie. O, tak wygląda z tej perspektywy stacja. Ja Wam wklejam zdjęcia, żebyście sobie mogli również zobaczyć, jak wyglądała dawniej. A my przedostaniemy się do tamtego lasku i pokażę Wam te pozostałości tych zabudowań właśnie po tej fabryce. Teleportowaliśmy się romecikiem, tam była stacja, tam byliśmy. Teraz jesteśmy tutaj właśnie przy tym lasku, który wyrósł, gdzie wcześniej właśnie też stała fabryka. Ogólnie główna filia fabryki była w Prudniku. Tutaj też mamy jakieś zabudowania, ale to już jest późniejsze, tak więc to nas kompletnie nie interesuje. A z rzeczy, które nas mogą interesować, są one tam kawałek dalej. Co do historii, to ona jest tam bardzo zagmatwana i bardzo długa, tak więc jeżeli Was to zaciekawi, to możecie sobie gdzieś tam wygooglować i poczytać. Ja Wam bardziej pokażę namacalnie, jak to tutaj wyglądało, co pozostało. A do, żeby wgłębiać się aż tak bardzo historycznie, to O. Tutaj mamy mur, tak? Taką podstawę wielką. O. Tam dalej również mamy pełno betonów, ale nie wiem, czy to akurat są te betony po tej fabryce, czy to są jakieś inne tutaj nawiezione, ale element, który po tej fabryce jest na pewno, jest tutaj gdzieś był kawałek takiej piwnicy. Tu mamy pod korzeniem, tam możecie się przypatrzeć, że również mamy beton, tak więc tu są pod nami po prostu piwnice tej fabryki. Czy to tutaj było? Kurde, już nie pamiętam. O, tutaj możecie zobaczyć, ale akurat słońce świeci. Tutaj mamy to, tą piwnicę. Widać jeszcze pozostałości cegieł. Kiedyś będzie można się tam wślizgnąć, ale to bardziej chyba na jesień. Tam również mamy pozostałości i chyba z drugiej strony również było widać tą piwnicę. Albo jakiś magnesem neodymowym tam porzucać, ale magnesem to pewnie nic tam nie znajdziemy. A tam zaraz niedaleko na wprost mamy bajorko, gdzie kiedyś również łowiłem magnesem neodymowym i też wyszło kilka tam fantów, akurat z drugiej wojny światowej. O, tu, tu to się teraz zasypało, kiedyś było bardziej widoczne. I wchodząc tu wyszlibyśmy tamtym, tamtym otworem, co był przed chwilą. Tą piwnicą, tak? No, a co do innych pozostałości, to jest tutaj masa, ale to masa jakichś betonów, ale czy to są akurat po tej fabryce? Nie wiem, no myślę, że mogą być, bo wyglądają dosyć staro. Tam również pełno ich leży. No i tutaj mamy również takie nieduże zabudowanie. O, już konwalie poprzekwitały. Tutaj mamy o takie nieduże zabudowanie właśnie i też może to być pozostałość właśnie. Tego nie rozebrali na odbudowę Warszawy, no bo to nie była cegła, tak? Tylko beton, to nic z tym nie mogli zrobić. Tutaj mamy ze słupa energetycznego. Ceramika sobie leży. Tu jest jakieś takie okieneczko. No co tu jakieś śmieci. Tutaj jakieś potężne śruby z betonu wystają. Tak więc sami widzicie, że po fabryce praktycznie nie został ślad. Jeżeli by człowiek nie znalazł jakichś tam informacji na internecie i zdjęć, że ona się tu znajdowała, no to myślę, że nikt by jej tu nie znalazł w tym lasku, tak? To jest taki zwykły mały lasek na środku pola. Więc nikt by tutaj nawet nie chodził i nie szukał. Tutaj również betony, betony i jeszcze raz betony.
To to na pewno będą pozostałości, bo tutaj mamy akurat cegły, tak? Cegły, cegły. O. Tu sobie ślimak siedzi na drzewie. I kiedyś tu znalazłem głowicę z komarka. Tak sobie spacerując, normalnie głowica z komarka leżała w ziemi, okazało się, że nawet gwint ma dobry. Może gdzieś się kiedyś wykorzysta. Ludzie pewnie też tu śmieci wywozili za komuny i także i później, tak więc tutaj również pozostałości. Tam zaraz mamy główną drogę i ta fabryka również ciągła się aż tam dalej za główną drogą. Od jednej osoby wiem, że podobno są tam też jakieś pozostałości piwnic. Po jakichś kadziach takich jakby. Ale w którym one są miejscu, chodziłem tam kiedyś, nie mogłem ich znaleźć, a tam później są już podwórka ludzi. Może akurat ktoś to ma na swoim podwórku, bo ta fabryka była bardzo rozległa. Tak więc nie wiem. No i co, wychodzimy sobie z tego lasku i będziemy się zbierać do domu. Tak więc byłoby tyle tego materiału. Dajcie jakąś łapkę w górę, jakiegoś subika, komentarz. No i co? Do następnego. Na razie, cześć.